Dzień dobry. Kochani, dzisiaj robię rosół. Porządny taki, gotowany około pięciu godzin. Musimy mieć duży garnek, ja już tutaj mam przygotowane i po, koniecznie porządne mięso. Ja mam tak, swojską kurę, kaczuszkę, wołowinę i teraz tak, do garnka wrzucamy sobie te, to nasze mięsko. Proszę zobaczyć, jaka fajna kurka, jeszcze z tym tłuszczykiem takim. Także kaczuszka, skrzydełka, tutaj szyja, tu mam wołowinę. Wszystko ładujemy do gara, co kto ma. Zalewamy to nasze mięso zimną wodą. O, gdzieś tyle, bo tu jeszcze będą warzywa. I ja, proszę Państwa, robię tak. Na początek włączam silną moc, bo to chodzi o to, żeby się mi to szybciutko ta woda zagotowała, ale tylko do zagotowania, później wszystko będziemy zmniejszać. I ja gotuję rosół około pięciu godzin i on po prostu na drugi dzień jest taka, taki galaretkowaty, sama galaretka. Ja dzisiaj Państwu pokażę, jak zrobić świetny rosół z porządnego mięsa i warzywka będziemy dokładać za chwileczkę. W kolejnym etapie pokażę Państwu, co dalej wrzucam. Także proszę uzbroić się w cierpliwość, bo naprawdę sposób jest rewelacyjny. No od lat właśnie robię taki rosołek i jak raz zrobiłam takim sposobem, to już od tamtej pory robię zawsze tak samo. A akurat dzisiaj robię rosół, bo moja córka coś tam się lekko już przeziębiła i także polecam rosół na przeziębienia i dla małych dzieci, i dla większych dzieci, i dla osób starszych. Rosołek jest rozgrzewający i naprawdę na takie zimowe dni będzie idealny. O, proszę zobaczyć, jakie fajne oczka już tutaj się nam robią, a woda dopiero jest delikatnie letnia. Także ja sobie już wrzucam te moje warzywa. Mam tutaj seler, dwie marchewy duże, pietruszki. Na początek wrzucamy sobie to wszystko. W kolejnym etapie gotowania rosołku pokażę Państwu, co idzie dalej, bo to nie wszystko wrzucamy na początek. Fajnym sposobem jest też ugotowanie sobie za jednym zamachem większej ilości tego rosołku, bo później mogą Państwo sobie zapasteryzować, bo ja tak zawsze robię. Do czystego słoika po prostu wlewam sobie już przecedzony rosołek, taki wrzący, i jak nam się wieczko fajnie zapasteryzuje, no to później taki rosołek spokojnie można nawet dwa tygodnie trzymać w lodówce.
Także fajny sposób. Polecam Państwu z całego serduszka zrobić sobie taki rosołek takim sposobem. Jeżeli Państwo będą mieć do mnie jakieś pytania, to bardzo proszę pisać w komentarzach. Ja postaram się odpowiedzieć na każde z Państwa pytania. A jeżeli filmik się spodoba, proszę subskrybować mój kanał. Rosołek nam się robi już bardzo gorący. Już tam widać, że już tam coś zaczyna buzować, więc ja sobie go już od razu przykrywam. Bo ja zawsze gotuję rosół pod przykryciem. I teraz tak, ja sobie już to zmniejszam. Daję na razie na siódemkę. Muszą Państwo obserwować, bo ten rosół ma się go bardzo wolno gotować na bardzo wolnym ogniu. Palniczku. Naprawdę, on ma tylko tak co jakiś czas tak bąbelkować. Nie może się absolutnie gotować. Jeżeli Państwo zobaczą, że się za silno gotuje, bo tak może być, tak? Bo jak się nam tutaj wszystko porozgrzewa, no to może nam za bardzo się gotować. Od razu zmniejszamy to. I ja ten rosołek zostawiam już teraz. Kochani, ja chciałam pokazać, jak się ma rosół gotować. Proszę zobaczyć, on ma tylko tak delikatnie, widzą Państwo, bąbelkować. O to chodzi. Tak się ma gotować ten rosołek. Kochani, mój rosołek gotuje się już około godzinki, tak bardzo wolniusieńko. Ja nie zbieram szumowiny, bo szkoda by mi było tego żółtego tłuszczyku, bo to tak wszystko będę cedzić. Teraz po tej godzince dodaję sobie tak, kawałeczek korzeniu imbiru. Jeżeli Państwo nie mają, nie musi być. Ja zawsze daję. Trzy liście laurowe. Tutaj mam cztery ziele angielskie i kolorowy pieprz. No to pieprzu trochę dużo, bo ja tak lubię właśnie. I do tego od razu dodaję sobie tak. Mam tutaj końcówkę od kapusty pekińskiej. Ona się idealnie nadaje do sałatki, yy, do rosołu. Jeżeli się robi na przykład sałatkę, tak? I zostaje nam tutaj taki, taka, taka końcówka, taka twarda, gruba, niefajna. Nie wiemy, co z tym zrobić. Ona idealnie się sprawdzi do rosołku. Możemy sobie ją później po ugotowaniu zjeść. I dodaję por. Ja przyniosłam sobie jeszcze dzisiaj z ogródka, proszę zobaczyć, lekko trochę przymarznięty był. Zwinęłam sobie go w taką. Dodajemy pora. O, w ten sposób zamykamy pokryweczkę i dalszy ciąg gotowania. Kochani, nasz rosołek się już gotuje ponad trzy godziny. Także przyszedł czas na cebulkę. Ja opalam tak, najprościej palnikiem po prostu. O, cebulka opalona, czyli wkładamy sobie do rosołu.
Od razu sobie dam płaską łyżkę soli, bo to jest duży garnek, ja mam siedem litrów. Później na końcu jeszcze, jak już będzie rosołek gotowy, to będziemy sobie doprawiać solą, pieprzem. No i przykrywamy i gotujemy dalej. Później Państwu powiem, co w ostatniej fazie już dodaję do rosołku. Kochani, nasz rosołek gotuje się już prawie cztery godziny, więc dodajemy sobie tak, ja mam tutaj całą głowę czosnku, przekroiłam sobie na pół i dodajemy sobie do naszego rosołku. Od razu sobie wkręcę tutaj pieprzu. Ja tak sobie grubo go mielę. Później jeszcze jak rosołek przecedzimy, to jeszcze będziemy próbować. Ale tak sobie już dam. Ja tu, proszę Państwa, yy, mam zieleninę z ogródka, mam tutaj wszystko. Mam pietruszkę, pora, magę, seler zielony i także ja tu teraz będę ładować, bo ja tak na bogato zawsze robię. Takie mam właśnie te rureczki z pietruszki, one są świetne do rosołów. Ja zawsze sobie mrożę. Także ja tak na bogato ładuję tu na górę wszystkiego. I jeszcze muszę powiedzieć Państwu, że obłędnie w domu pachnie tym rosołem, w całym domu. Także ja ładuję wszystko tutaj. Jak na bogato, to na bogato. O. Przykrywam i gotujemy dalej. Kochani, minęło pięć godzin. Ja wyłączam mój rosół. Proszę zobaczyć. Gotował się tak, jak teraz widać. Tak tylko o. W tych trzech miejscach. Ja go gotowałam raz na trójce, raz na dwójce. Jak widziałam, że za bardzo, to zmniejszałam na dwójeczkę. I teraz po prostu będziemy nasz rosołek cedzić. Ja już tutaj mam do pasteryzacji słoik przygotowany. Pokażę Państwu, jak ja to robię. Teraz sobie w pierwszej kolejności może wyciągniemy te warzywa. Yy, warzywka można wykorzystać, zrobić sobie sałatkę jarzynową, będą wyśmienite. O, seler taki wielki był, on już jest mięciusieńki. Także warzywka wykorzystać do sałatki, a mięsko nie wiem, albo zjeść, albo zrobić sobie jakieś pierożki z mięskiem, albo krokieciki. Także kto co lubi. Ja wyławiam te moje warzywa wszystkie. Powiem Państwu, do sałatki jarzynowej są idealne takie warzywa ugotowane w rosole. Bo tu sporo tego jest, tych warzywek naszych. Nic się nie rozgotowało, fajne są. Po prostu trzeba tylko poobierać te, te zieleninki z nich i, i są idealne. Nasza kapusta, proszę zobaczyć. Ona jest naprawdę fajna, nawet sobie taką samą zjeść. Ona tak przeszła tym wszystkim, wszystkimi aromatami z tej magii, ale muszę powiedzieć Państwu, że w domu pachnie obłędnie tym rosołkiem, obłędnie. I ja to robię tak, kochani. Mam tu już sito przygotowane, pochelkę, garnek.
No i po prostu tak sobie przecedzam, bo przecież tak chyba jest najwygodniej, nie będę podnosić gara, jak to wszystko wrzące jest chochelką. Także przecedzamy. Doprawiamy jeszcze, jakby trzeba było soli czy pieprzu, to sobie dokładamy. Ja już mam przygotowany tutaj pieprz drobno mielony. Tam wcześniej też już dawałam dosyć dużo pieprzu, ale teraz sobie dam właśnie taki drobniutko mielony i jeszcze jak ktoś lubi bardziej na ostro, to może sobie pieprzu cayenne troszeczkę dać. Także przyprawiamy jak nam pasuje i proszę zobaczyć, jaki mamy świetny rosół. Aromatyczny, to jest taka moc rosołu, że naprawdę polecam z całego serca. Także kochani, ja tu mam właśnie drobny pieprz, bo ja nie, nie lubię, jak mi taki gruby w rosole pływa, także daję sobie tutaj jeszcze tego pieprzu. O, gdzieś tyle. Daję odrobinę tego pieprzu cayenne, ale to też troszeczkę, o, starczy. Po prostu trzeba próbować. Ja to teraz muszę przemieszać i spróbować. Bo tam miałam łyżkę, wcześniej dawałam łyżkę, ale podejrzewam, że trzeba będzie troszeczkę dodać też. Wszystko wrzące. I proszę uważać, bo na rosole można się strasznie poparzyć. Ja sobie dołożę tej soli troszeczkę, bo mi się wydaje, że to jest mało, mało słone. Proszę zobaczyć, jaki fajny rosół wyszedł. Taki rosół na bogato. Ja teraz pokażę Państwu, ja tutaj mam czysty, wyparzony słoik. Litrowy. Trzeba uważać, żeby się nie oparzyć. Po prostu już mam rosołek przyprawiony. Wlewam po prostu do pełności rosołu. O, w ten sposób. I teraz, kochani, tak. Trzeba dokładnie wytrzeć, jak nam tam gdzieś się wylało. No i po prostu nakręcamy, zakręcamy. Najlepiej wziąć ścierkę. Z całej siły po prostu zakręcamy tą nakrętkę i już mamy ten rosół, że tak powiem, zapasteryzowany. No i tak się nam będzie pasteryzował. Koniecznie musi być dobra nakrętka. Jak jesteśmy pewni na sto procent, że się nam fajnie rosołek chwycił, studzimy do lodówki i spokojnie dwa, dwa tygodnie może sobie leżeć w lodówce rosołek. Także ja Państwu zaraz pokażę, jak ja rosół podaję, bo ja podaję z kluseczkami. Kochani, przyszedł czas na rosołek. Ja podaję zawsze rosołek z takimi kluseczkami. Jeżeli Państwo chcą się dowiedzieć, jak ja to zrobiłam, te kluseczki, to proszę sobie wejść na mój kanał. Proszę zobaczyć, jaki fajny rosół. Jeszcze pietruszeczka. No nie mam świeżej, mam z zamrażarki, ale też będzie ok. Też będzie ok. Także proszę koniecznie spróbować.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.